Euro waluta europejska to tytuł wystawy przygotowanej przez Komisję Europejską i Narodowy Bank Polski w łódzkim oddziale N B P.
Rozpoczynamy mianowicie wystawą na temat euro.
W inauguracji uczestniczył przedstawiciel komisji Eclaun Costello i prezes banku profesor Marek Belka.
W naszych dyskusjach na temat euro musimy wyraźnie oddzielić argumenty ekonomiczne, tę ocenę kosztów i korzyści wstąpienia do strefy euro w odpowiednim czasie, od argumentów politycznych, często bardzo jednostronnych.
Eclaun Costello przypomniał z kolei rolę i znaczenie działań podejmowanych przez władze Unii Europejskiej w rozwiązywaniu obecnych problemów wspólnoty. Po symbolicznym przecięciu wstęgi gości zaproszono na zwiedzanie ekspozycji, która po raz pierwszy została zaprezentowana w Brukseli w dwa tysiące siódmym roku. Od tamtego czasu odwiedziła dziesięć krajów Unii Europejskiej i prawie trzydzieści miast.
Wystawa mówi głównie o integracji europejskiej szeroko rozumianej, a więc w tym również integracji politycznej, integracji takiej, która jest wartością dla Europy. No wszak przez sześćdziesiąt lat nie mieliśmy wojny, także to jest z całą pewnością wartość. Ale dochodzimy również do integracji gospodarczej, czyli wówczas, kiedy zaczynamy mówić o jednolitej walucie, kiedy zaczynamy mówić o jednoczących się gospodarkach, co jak wiemy odbywa się z różnego rodzaju perturbacjami, ale to tym bardziej warto te elementy poznawać, warto o nich mówić, warto dyskutować.
Łódź jest pierwszym polskim miastem, w którym wystawa jest prezentowana, dlatego jej miejsce wybrano nieprzypadkowo.
Jest to, tak jak powiedział pan prezes, najpiękniejsza sala bankowa w Polsce i niektórzy twierdzą, że również w Europie. Ma imponujące rozmiary, imponujące wykończenie.
Wśród gości zaproszonych na inaugurację znaleźli się przedstawiciele władz miasta i województwa, a także łódzkich uczelni i organizacji rządowych i społecznych, z którymi N B P współpracuje podczas realizacji projektów edukacyjnych, bo to dla nich, jak mówił profesor Belka, wystawa powinna mieć największe znaczenie.
Ja bym sobie życzył, żeby nauczyciele szkół średnich e, przyprowadzali tutaj młodzież i na podstawie tych informacji, jestem przekonany, że takich informacji nie mają ani młodzi ludzie, ani nauczyciele. Przecież to jest bardzo zaawansowana informacja, że na tej podstawie można przeprowadzić ciekawą dyskusję, nie tanią propagandę euro. Ja zresztą to powiedziałem już rok temu, kiedy, kiedy to Centrum Informacji Euro było, było otwierane. Tylko właśnie refleksję nad tym, czym jest Unia Europejska, czym jest integracja europejska, co Polsce ta integracja dała.
Wstęp na wystawę Euro Waluta Europejska jest bezpłatny. Najmłodsi widzowie w specjalnie przygotowanym kąciku będą mogli pograć w gry edukacyjne i komputerowe, poznać między innymi banknoty i monety euro, a chętni będą mogli także wybić pamiątkowy żeton.
Informacje o wystawie dostępne są na stronie internetowej Centrum Informacji o Euro N B P w w w kropka n b p kropka p l ukośnik C I E.